Zebrałyśmy się tu dzisiaj razem z naszym czatem, aby te 1416 osób wspólnie rzucić klątwę na Sławomira Mentzena. Tak, dobrze, że pomalowałaś tę świeczkę na czarno, bo jakbyśmy rzuciły tę klątwę źle, z różową świeczką i Mentzen by się w tobie zakochał, to
Boże, Kasia, proszę nie mów takich rzeczy, to jest, wiesz, nie przywołuj takich złych mocy na mnie, please.
byłby ciekawy twist w tym wszystkim, ale energia klątwy, którą wysyłamy, zasada jest taka, że zawsze do nas wraca. Jest to klątwa ochronna, jakby defensywna, jest to retaliatywna może klątwa. Można też przyzywać różne demoniczne istoty, żeby nam pomogły w tym, ale nie jest to wskazane, ponieważ to są zawsze kapitalistyczne i oni zawsze coś chcą w zamian. A pamiętajcie, dziewczyny, my jesteśmy wystarczająco silne same w sobie. Nie potrzebujemy demonicznych mocy, żeby pomagały nam w rzuceniu naszej klątwy. O, odpalę świeczkę. Moją czarną świeczkę.
Kurwa, byłoby o wiele lepiej, gdyby kurwa, XXI wiek.
A, dobra. Mamy pierwszą klątwę. Za próbę deregulacji gospodarki i włażenie w dupę biznesowi i deweloperom kosztem obywateli przeklinam cię, Sławomirze Mentzenie, na łysienie plackowate i bolesne haluksy. I w tym momencie musimy powiedzieć przeklinam cię, przeklinam cię, przeklinam cię, a następnie spalić tę karteczkę.
Nie. A to robimy to unisono, wszystkie razem, czy teraz ty robisz to pierwsza, a my dalej?
A! O, fuck, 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 fuck. O.
You okay?
Jest okej, nic nie spaliłam.
Za bycie antynaukowym bakłażanem, żeby każdego lata miał poparzone zakola. Ponieważ... A! <clears throat> Okej.
No, mówiłam, żeby uważaj. No.
Tak.
Bo, Wilcza, nie powiedziałaś 3 razy przeklinam cię, ale to nic.
O kurde, przeklinam cię, przeklinam cię, przeklinam cię.
Dobrze, zadziała.
Mam nadzieję, że...
Ja mam proste, za bycie naziolem, żebyś się nie mógł wysrać przez 4 dni, przeklinam cię, przeklinam cię, przeklinam cię.
4 dni to jest jakieś dużo na niesranie?
Da się z tym.
Nieprzyjemne.
To jest nieprzyjemne właśnie. Dajesz tego Mentzena. Jedziesz gnoja.
Za odbieranie praw reprodukcyjnych kobietom przeklinam cię na reinkarnację jako liszaj.
Uważaj, Kasia.
Próbuję.
Znana influencerka spłonęła na streamie.
Może nie? Może nie mówmy takich wizji, rzucając klątwy?
Dobrze, dobrze. To
Przeklinam cię, przeklinam cię, przeklinam cię.
wyrobiłaś się. Zaliczone. No dobra, to ja mam bardzo tematycznie tak samo, czyli za antyaborcjonizm, żeby w każdym środku komunikacji, jakim jedzie, było zawsze bardzo głośno płaczące dziecko. I tak przeklinam cię,
Przeklinam cię, przeklinam cię, przeklinam cię. Czy za szczucie na mniejszości przeklinam cię na lepę na ryj od własnej matki. Przeklinam cię, przeklinam Cię, przeklinam cię. Teraz te popioły, które powstały nam ze spalenia naszych klątw, musimy wrzucić do kibla. Podobno to się nazywa aktywacja klątwy i to rozproszy te klątwy po całym świecie, tak żeby mogła znaleźć. Właśnie zastanawiam się, jak to robiono dawniej, skoro konieczne do zadziałania klątwy jest wrzucenie do kibla. Nie zawsze były kible.
Puścić w kiblu.
Tak jest. Żeby dotarły do Mentzena. Hell yeah.
Chuj mu na grób.
Tak, obserwujcie tam. Sławek, pamiętaj, jak się potkniesz, pamiętaj dzięki komu. Dobra, gaszę tę świeczkę, bo zaraz mi się chrupie. O, wow, jakie poleciały czarne, widzicie to?
Mordę.
Wow.
Też działa. Prawdziwa magia. Jezus.
Jakie popioły czarne. Hell yeah.